Siemaneczko, z tej strony Ogramto, a dzisiaj mamy piękny, strasznie wielki box z jedenastoma boosterkami. Jest to Zacian Shiny V Box Collection. Ostatni box z ery Crown Zenithowej, więc zapraszam. Shiny Zacian jest moim wyborem wśród dwójki żegnających boxów ery Sword and Shield. Dlaczego miecz, a nie tarcza? Bo najlepszą obroną jest atak. <laughs> Nie no kurczę, powiem wam, że ten box Zacian Shiny jest naprawdę ogromny. Znajduje się tu jedenaście boosterków, jest figurka, jest przypinka, jest karta Shiny Zaciana. Niegrywalna już w tym momencie ze względu na to, że ma D tutaj w, przy karcie, tak, więc wypadła z rotacji i koszulki, które są brzydkie niestety. Ale o cóż, otwórzmy tego gagatka. No dobra, kartonu już nie ma, został sam plastik. Otwieramy ten plastik. Kurczę. No, tutaj nic nie zostało. To mogę sobie odrzucić śmiało. I pierwsze, od czego zaczniemy tutaj w tym boksie, to jest przypinka właśnie z Zaciana. Nie wiem, czy widzieliście u Kuby na materiale, u Kuby Kołodzieja tutaj właśnie będzie obrazek z, z materiału, na którym byłem gościnnie. Otwieraliśmy Zamazentę, dzisiaj mamy Zaciana. Ja jestem Team Zacian, wolę D P S-ów niż tanków ogólnie. Ładna przypinka. Powiem wam, że kolorystycznie jest fajnie zrobiona. Ładnie tutaj jest wszystko dopełnione. Wszystko fajnie wygląda. Kolejna rzecz to jest figurka. I figurka wygląda w ten sposób. Kurczę, ładnie jest dopracowana, chociaż widzę, że tutaj jest przebarwienie lekkie. Nie wiem, czy widzicie, co to jest. Tak, jest przebarwienie, ale to chyba wada fabryczna po prostu. A raczej wada fabryczna. Ładnie wygląda ta figurka. Wreszcie mam figurkę. To jest moja pierwsza chyba figurka taka z, z Pokémon z boxów, to nie? <laughs> Wreszcie mam karta Zacian V, Zacian V. Ok, karta idzie oczywiście do koszuleczki, ale to za chwileczkę. Mamy koszulki z Zaciana. Koszulki mnie nie urzekają totalnie, są brzydkie, bym powiedział. Nie wiem, jakoś nie przemawiają do mnie totalnie. I jedenaście boosterów. Policzymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ło, <laughs> dziewięć, dziesięć i jedenaście boosterów z dodatku Crown Zenith.
Otwieramy te gagatki. <laughs> A jeżeli ty jesteś zainteresowany takim boksem właśnie Shiny Zacian, bądź ewentualnie innym boksem, zapraszam do sklepu pokelove kropka p l, gdzie znajdziecie właśnie te boksy, jak i również pre-release'owe boksy, które będą od czerwca u nas w Polsce. Tutaj macie linki, w opisie macie linki, wszędzie macie linki. Udanych zakupów życzę. Ok, przygotowane wszystko, jest karta. Co do samej karty jeszcze wspomnę. Powiem wam, że nie no, Centering ma troszeczkę słaby. Tutaj jest grubiej, no niestety. Ale karta sama w sobie jest naprawdę bardzo ładna. Wartość też pewnie ma, kolekcjonerską przede wszystkim. Em, Jeżeli chodzi o hajsy, no to pewnie tu się wam wyświetli. Dokładnie odłożymy sobie tą kartę. Figurka Zaciana, przypinka jest obok tuż. I zaczynamy opening jedenastu boosterów. Pierwszy booster. Zgadnijcie, co chciałbym trafić w tych boosterach. Przede wszystkim kartę złotą. Kurczę, ani jednej złotej karty nie mam z Crown Zenithu, a tym bardziej, że to jest prawdopodobnie ostatni już, e, box, który otwieram z tego dodatku. Może sporadycznie, ewentualnie kiedyś mi się uda coś jeszcze otworzyć. Nie wiem, czas pokaże. Na razie skupiam się na aktualnych rzeczach, e, gdzie boxa widzicie pewnie tutaj jest, <laughs> który będzie następny do otwarcia. E, w Crown Zenith przekładamy cztery karty. Jest cztery do przodu. I pierwsza karta jest Ziemna Energia, Rescue Carrier, Electric, Digging Duo, Koffing, Salandit, ładny Salandit. Lubię te rysunkowe takie, e, Pokemony, no nie? Ładnie to wygląda. Takie obrazowe bardziej, no nie? Purrloin na klawiaturze, Grubin, Skrelp, Friends in Hisu jest pierwszym rewersem i Entei holograficzny jest pierwszą kartą po prostu holograficzną. <laughs> Po prostu pierwsza karta holograficzna, o, z pierwszego boostera. Spodziewałbym się czegoś lepszego. Holo nie jest trafem moim zdaniem w tym dodatku. Lecimy z drugim boosterkiem już. U Kuby na live'ie było bardzo grubo, jeżeli chodzi o dropy. Podejrzewam, że u mnie już nie będzie tak grubo, ale liczmy na, na troszeczkę farta. Jest kodzik, który idzie dla mnie. Tutaj cztery karty do przodu i pierwsza jest kartą elektryczną. Rare Candy, kolejna karta, Luxio, Trekking Shoesy, Energy Search, Scyther, Scyther. Ktoś mi zwracał uwagę ostatnio, że Scyther, źle wymawiam Scyther, Scyther. Okej. Riolu, Yangus, Cherubi, Zacian V! Ja nie mogę! Uuu, ależ to siwo! Tylko Centering kuleje. Ale piękna karta. No wreszcie coś dropnęło ładnego. I Gumshoos jest ostatnią kartą. Centering bardzo mocno kuleje niestety w tej karcie. Ale sztosiwo! <laughs> Jaram się jak nie wiem co. Wreszcie jakaś karta ładniutka. I Zacian, Zacian, pies do psa przyciąga. <laughs> Nie no, fajnie. Najlepsze jest to, że byłem na Polish Card Show i kupiłem sobie właśnie Zaciana z tą samą abilitką, którą e, widzicie tutaj na tej karcie, e, po to, żeby mieć do Gardevoir decku, no nie? Już w sumie nie musiałem, ale i tak tego Zaciana chyba nie będę korzystał z niego, chociaż nie wiem, bo do P S A raczej nie wyślę tej karty. Kurczę, jestem zadowolony. Lecimy dalej. Trzeci boosterek już. I widzimy Scythera. Nauczę się wymawiać. Kodzik. Cztery karty do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. I patrzymy, co jest w kolejnym boosterku. Wodna energia. Rare Candy. Déjà vu mam jakieś. Luxio? What? Ej, <laughs> zaczynam się bać tego. Riolu. Yangus. Cherubi. Za Cherubi zawsze jest Execute, no nie? Wow! Zaskoczyli mnie. Starly i holograficzna roślinna energia. Kolejna już w mojej kolekcji. I Friends in Hisui jako e, karta full artowa. Wow! Kurde, dropi to! Naprawdę ten dodatek, dodatek, ten box dropi. Zacian, przynosisz mi farta. Zostaniesz ze mną już chyba do końca po prostu w moim serduszku. Chociaż powiem wam tak szczerze, jeżeli chodzi o legendarne psy z, ze Sword and Shield, średnio ogólnie za nimi przepadam, tak? Wolę psy z regionu Johto, <laughs> czyli Entei, Suicune, Raikou. Mam nadzieję, że mi się e, jakiś trafi. Raikou chciałbym mieć, Suicune chciałbym mieć, Enteia mam i wysłałem gdzieś go do, do ocenienia. Zobaczycie kiedyś materiał, jak mi już box przyjdzie z kartami. E, taki mały spoiler. Kolejny boosterek. Kurczę. Trzy boostery otworzyłem. Tak, trzy boostery, trzy dropy. Nieźle, naprawdę nieźle. Dobra, cztery do przodu. Idziemy po kolejną kartę, po kolejny drop. E, tutaj mamy ziemną energię, trekking shoesy kolejne, Lairon, Friends in Sinnoh, Pawniard, Seal, Rockruff. Ale taka romantyczna ta karta, no nie? Patrzy się w księżyc. Aron wynalazł koło Riolu, Luxray jest kartą e, Reverse Holo i kolejny Entei holograficzny. No okej. Kolejna powtórka Enteia holograficznego. Idzie to na bok, bo tak jak mówiłem, holo u mnie niestety na ten moment nie jest trafem konkretnym. Kolejny boosterek już. Otwieramy i mamy kodzik. Cztery karty do przodu, jak zawsze. Widziałem, że cztery za dwie biorą po prostu te karty. Ja nie umiem tego przekładać. E, jakoś za, za każdym razem się mylę i wychodzi mi po prostu jedno wielkie gunwo. <laughs> Psychiczna energia. Ultra Ball, Electric, Lost Vacuum, Vacuum, e, Shinx, mister Mime, Sunkern, Koffing, Bidoof, grywalna karta. Ostatnio coraz częściej widzę ją w dekach. Yanmega jest reversem w tym boosterku i Lycanroc zwykłą kartą Rare. No okej. Ciekaw jestem, co w dalszych boosterkach. Ile mamy jeszcze? dwa, cztery, sześć boosterków, czyli pięć otworzyliśmy do tej pory. Jestem zadowolony jak na pięć boosterków. Patrzymy, co jest dalej. Ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że szukałem bardzo długo Pokemonów, które chciałbym zbierać sobie, kolekcjonować i znalazłem w końcu. Jest to P J, Pidgeotto, Pidgeot. Chciałbym te karty skolekcjonować wszystkie, jakie są dostępne, jakie do tej pory wyszły. Udało mi się właśnie kupić Pidgeota z First Edition Base Setu na Polish Show Cards. Jestem cholernie zadowolony. Sztosiwo totalnie, no nie? Stan near mint. Więc, więc P J'a też mam już z base setu, potrzebuję Pidgeotto i innych. Jeżeli macie jakieś niepotrzebne P J, Pidgeotto, Pidgeoty, zapraszam na maila, bądź ewentualnie e, możecie do mnie napisać na TikToku albo na Instagramie, tak? Albo komentarz zostawić po prostu. E, z chęcią się odezwę i się dogadamy, tak myślę. A tutaj mamy ziemną energię, Dusclopsa, Crushing Hammer, Shaymin, Koffing, Bidoof, Bidoof, Salandit, Purrloin, Grubin, strasznie dużo powtórek w tym dodatku jest Seal, jest Reversem i Zeraora, zwykła karta Rare. Po prostu kodzik idzie razem z kartami na bok. Otwieramy booster numer siedem. Tym razem. I w boosterze numer siedem mamy Grubina na starcie. Przekładamy, a tutaj proszę bardzo, kodzik. A tak, taki będę hojny dzisiaj. Dam wam kodzik jeden. Cztery karty do przodu. I patrzymy. Mamy ognistą energię, Salazzle, jak to ognisty Pokémon za ognistą energią, Ultra Ball, Digging Duo, Grubin, Skrelp, Helioptile, Wooloo, Shinx, Zarude jest Reverse Holo i Zeraora V Max. Kurczę, kolejny dropik. Pięknie, pięknie. Powiem wam, że ktoś mnie uprzedzał, e, że, że ten box może mi nic, niczego nie dropnąć. Ja na razie mam dosyć już sporo dropów i mam nadzieję, że nie zapeszę i będą jeszcze inne dropy, będzie ich więcej po prostu. Grzeczny Zacianek, grzeczny, dropi ładnie. <laughs> Dobra, kolejny boosterek.
Otwieramy. Ja rozwalam te boostery jak zwykle, bo ja i tak nie, nie kolekcjonuję, nie zbieram tych boosterów. Grubin już chyba dzisiaj po raz dziesiąty. Kodzik. Proszę bardzo, trzymajcie kodzik. Kolejny i cztery karty do przodu. Patrzymy. Stalowa energia, Solrock, Lunatone, fajne combo. Trekking Shoes, Grubinek, Skrelpik, Wulek, Helioptilik, Panchamik, Salyrex. Ej, nie widziałem tej karty. Jestem zaskoczony, powiem wam. Nie widziałem tej karty, że jest takie, że w tym dodatku w ogóle istnieje taka karta. I Zacian V, kurczę! Trzeci Zacian. Mamy chyba wszystkie Zaciany do kolekcji z całego Crown Zenithu, no nie? Super. A, jeszcze nie, przepraszam, jest jeszcze e, Wistarowy Zacian. Kolejny dropik. Wow, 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 wow. Bierzemy jak zwykle w koszuleczkę tego Zaciana. Ale podropiło. Dobra, tak ułożymy. Na razie, żeby było widać. Kolejny już boosterek. Jest to trzeci od końca. Będzie długi materiał z tego co widzę, będzie co montować, będzie co, co oglądać, bo naprawdę jest co oglądać. Kodzik tym razem idzie do mnie. Cztery do przodu, odwrócona karta, e, Vistar, znacznik Vistarowy. Proszę bardzo, Krokorok, Solrock pewnie Lunatone za nim, a jak Pawniardzik, Bidoof, Potion, mister Mime, Galariański, Sunkern, Pancham jest Reversem i Dragel, Gragal, Dragalge. Okej. Okej. Dwa boostery do końca. Czekam jeszcze na, na złotko. Chciałbym złoto, no chciałbym złotą kartę z tego dodatku mieć jakąś. Bardzo na to liczę. Patrzymy. Kolejny kodzik dla mnie. Tutaj cztery do przodu, jak zwykle. I psychiczna energia, Ultra Ball, Gloom, Francincino, Pawniard, Seal, Rockruff, Aron, Riolu i będzie tutaj jaka karta? Oddish, Reverse Holo i Panguru jest ostatnią kartą, po prostu rare, no nie? The last one. Last pack magic. Jak to mówią. Czy u mnie będzie magiczny? Czy okaże się to, ten pack magicznym pakiem? Kurczę, chciałbym bardzo. Zobaczmy. Kodzik idzie do mnie. Cztery karty. A zobaczę, spróbuję te cztery karty za dwie. To się to chyba tak robi. Ok.
Ej, chyba się udało. Switch? <laughs> Snorunt, Larvesta, Tangela, Baltoy. Ej, udało się. Karta Energia. No po prostu karta Energia. Crushing Hammer, Ultra Ball, Gloom. Wow! Deoxys! Jest to Galarian Gallery Deoxys. Kurczę. Piękna karta i Volcanion jest holograficzną kartą. Czy Last Pack Magic okazał się magiczny? Tak, okazał się magiczny. Ok, podsumowując, jak na jedenaście boosterów, zobaczcie ile dropów. Zacian V był oczywiście kartą, która była gwarantowana. Holo Energia Roślinna, Deoxys, Galarian Gallery, Zeraora V Max, Zacian V, Frenzy Hisui jest e, full artową kartą i Zacian V jest Galarian Gallery z ładnym artem. Jak Wam podobał się ten boksik, dajcie znać oczywiście w komentarzu, a jeżeli podobał Wam się odcinek, to zapraszam do lajkowania, do subskrypcji, czerwony przycisk oczywiście, e, dzwoneczek, żeby Was więcej materiałów nie ominęło i zapraszam serdecznie właśnie do sklepu pokelove kropka p l, bo tam naprawdę jest co kupować, jest co oglądać, jest w czym wybierać. Trzymajcie się, cześć!